Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na wróżbę interaktywną, która odpowie nam na pytanie tak, nie lub być może. Poproszę Was, abyście w myślach lub na głos zadali sobie pytanie, jakiekolwiek pytanie, tak? Kochani, dotyczące oczywiście przyszłości. Wybrali jeden z dwóch kamieni, albo piryt, albo akwamaryn szmaragdowy. To jest akwamaryn szmaragdowy, to jest piryt, kochani. Ja będę losować na żywo odpowiedzi do tych dwóch kart. To zaczynamy. Użyję tak tarota, kipera i jeszcze dodatkowo przesłań anielskich, kochani. Dzisiaj przepiękna talia tarota Ciro Marchettiego. Ciro Marchettiego Encore Tarot. O, się skupiłam na tasowaniu. Dobrze. I jeszcze dodatkowo, kochani, Kipera uzupełniająco, który też nam coś dopowie. Jeżeli odpowiedzi będą się wykluczały, to jest, słuchajcie, odpowiedź być może, jakby sytuacja jest jeszcze nierozstrzygnięta. Także sobie tak się umówimy z kartami. No dobrze, kochani, zaczynamy. Zaczynamy. Odsłonię najpierw <clears throat> grupę pierwszą, czyli grupę pirytu. Jaka jest odpowiedź na Wasze pytanie, kochani? Co nam mówią karty Fool? Piękna karta, głupca, przepiękna. W ogóle tarot jest przepiękny, ja go używam rzadko. Mature Man, czyli mamy postać osobową, ale jest to postać pozytywna osobowa i przesłanko celebracja. Kochani, króciutko dzisiaj będzie w tym filmiku. Odpowiedź jest 100% tak. 100% tak, kochani. Dlaczego? Ponieważ karta głupca jest kartą pozytywną. W talii tarota to mamy numer 0, kochani. Ta karta otwiera w ogóle całą naszą talię tarota, kochani, i oznacza nowe początki, pójście nową drogą, oznacza radość, oznacza entuzjazm, oznacza również zabawę. Kochani, też podróż może oznaczać. Uran, przepraszam, głupiec jest przypisany do planety Uran, czyli oznacza też niespodzianki, wszystko to, co niespodziewane. Kochani, a więc obrót spraw być może niespodziewanie może Może przybrać, kochani, pozytywny zwrot lub pozytywny bieg. Bardzo pomocna w uzyskaniu tej <clears throat> pozytywnej odpowiedzi będzie pomoc jakiejś osoby starszej od Was. Jest to starszy mężczyzna, mature man, doświadczony, pozytywnie do Was nastawiony. Ten mężczyzna ma albo duże doświadczenie życiowe, albo specjalistyczną wiedzę w jakimś temacie. Jeśli chodzi o, kochani, na przykład relacje emocjonalne, bo zapewne również o to pytaliście, pytałyście, kluczową postacią będzie ten oto mężczyzna starszy od Was. Pokazuje się mężczyzna starszy od Was. Być może będzie to nowa znajomość, ponieważ ten mężczyzna jest przy karcie głupca. Być może ten mężczyzna ma już swoje dzieci. Kochani, co jeszcze mi się kojarzy? Lub moi drodzy, pomoże Wam w rozwiązaniu jakiejś sprawy, tak? No dobrze. Celebrację mamy, moi drodzy. Jaka jest rada dla Was? Czas, byś poszukał radości. Kochani, o radości mówi karta głupca. Poszukaj radości, zachwytu i cudów dnia codziennego oraz prawdziwie się nimi uradował. Kochani, karta głupca jest kartą dziecka również w tarocie i oznacza taką dziecięcą radość, dziecięcą beztroskę, dziecięcą spontaniczność. I o tym również mówi <clears throat> karta celebracji. <clears throat> Przepraszam. Celebrując zdarzenia i zmiany w życiu, wyrażamy za nie wdzięczność, a anioły radują się wraz z nami. Staraj się świętować wraz z innymi. To też jest karta świętowania, zabawy, głupiec. Wyzwala to ogromną energię, która przyciąga anioły. Przywołane śmiechem i radosnym nastrojem udzielają swoje błogosławieństwa. To także okazja, by zacieśnić więzy z bliskimi Ci osobami, na przykład z tą oto postacią osobową, z tą starszą od Was mężczyzną. Bardzo wspierający. Kochani, co dalej? Anielska mądrość przypomina Ci, byś celebrował i szanował każdą rzecz w swoim życiu, czy to dużą, czy też małą. Znajdź w tej chwili coś, co możesz uczcić. Pozdrawiam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały mój piękny, ochronny piryt. Kochani, to jest bardzo silnie ochronny. Dla wszystkich osób, które wybrały awenturyn szmaragdowy, kochani, mamy takie oto przesłanka i taką oto odpowiedź z moich kart. Six of Cups, czyli szóstka kielichów.
Main female, czyli karta, która oznacza Was same. Jest to neutralna karta, aczkolwiek bardzo silnie będzie wskazywała Wam Waszą postawę i Wasze działania i początek, kochani. Również mamy pozytywną odpowiedź. No słuchajcie, również mamy pozytywną odpowiedź w moich kartach. Tutaj tak bardziej może neutralnie, bo jeszcze ta sytuacja neutralnie w pozytywnie, tak powiem, ponieważ to jest karta neutralna, to jest karta pozytywna. Ciekawe, słuchajcie, że karty dzieci mi wychodzą dzisiaj i to w obu grupach. W poprzedniej był głupiec, w tej jest szóstka kielichów, czyli tu mamy też powroty do przeszłości, kontynuację, moi drodzy, kontynuację tego, co jest, ale i również karta dzieci, to jest też karta karmiczna, ta szóstka kielichów. No dobrze, słuchajcie, ale skupiałam się na zadanym pytaniu. Tak, nie, być może. Tu bym powiedziała być może w tak. Taka jest odpowiedź. Bardzo dużo będzie zależało od Waszej postawy, jaką Wy się wykażecie, kochani. Szczególnie panie, jeżeli pytają panowie, bardzo dużo będzie zależało od reakcji pewnej kobiety. Być może to, jeżeli na przykład pytacie o sprawy uczuciowe, to będzie to wybranka, o którą pytacie, wasza wybranka waszego serca lub ta przyszła wybranka. Kochani, to może być też ktoś, kto się pojawi z przeszłości, słuchajcie, albo kto powróci. Bardzo też możliwe. A jeśli chodzi o panie, to bardzo dużo będzie zależało od waszej postawy. Także być może w tak, taką mamy odpowiedź. Słuchajcie, szóstka kielichów, to już mówiłam, karta przeszłości, karta dzieci, karta karmiczna, oczywiście karta emocjonalna, ponieważ jest to dwór kielichów. Nawet popatrzcie na karcie, mamy małą dziewczynkę, która huśta się na huśtawce. Jest to też karta wspomnień, ponieważ takich sentymentów, ponieważ taka miękka karta, wiecie? Ponieważ przenosi nas ona również do naszego dzieciństwa, do naszej przeszłości, do tego, co już było, co przeżyliśmy, ale są to miłe wspomnienia, kochani. Generalnie, jeśli chodzi o odpowiedź tarota, ta karta mówi, że tak, coś się wydarzy pozytywnego, daje energię pozytywną, neutralna karta pozytywna, czyli mamy być może w tak. Początek, kochani, co anioły Wam radzą w tej sytuacji?
Życie to powtarzający się cykl, tak? Tu mamy tą kartę powtarzania się. Ty także odrodzisz się we właściwym czasie. Może to oznaczać nowy etap w związku, kiełkujący nowy pomysł czy rozwój takich wartości jak śmiech, światłość lub nadzieja. To może być zapowiedź zmiany absolutnej. Nie bój się porzucić tego, co znane. Nowe rzeczy nie mogą przyjść, póki to, co stare i zużyte, nie odejdzie. Anielska wskazówka dla Ciebie to zaakceptuj to, co nowe. Zobaczysz, że przywitasz to z radością. Narodziny to okres krytyczny. Krucha siła życiowa wymaga ochrony i opieki w Twoim wnętrzu. Poproś anioły, by pokierowały nowym początkiem Twojego życia aż do dojrzałości. Z radością witam i pielęgnuję to, co nowe w moim życiu, kochani. Jeszcze taka mi się rada nasunęła a propos tych kart, jeżeli na przykład pytacie o nowe relacje, czy nowe związki, czy w najbliższym czasie na przykład wejdziecie w nowy związek lub czy ktoś się nowy pojawi. Te karty również mogą mówić, zależy od Twojej postawy, że trzeba coś uzdrowić, co jest z przeszłości, czyli jakby popracować nad tym Waszym wewnętrznym dzieckiem, nad tymi schematami, być może nawet rodzinnymi lub tymi schematami z dzieciństwa, bo ta karta bardzo silnie jest połączona z dzieciństwem, z dziećmi. Także, moi drodzy, to jest do przepracowania jeszcze, coś jest jeszcze do przepracowania, dlatego tu mamy tą kartę osobową, która mówi, wszystko zależy od Ciebie. Wszystko zależy od Ciebie, mój drogi awenturynie szmaragdowy. Ta karta, ten kamień, słuchajcie, jest połączony z czakrą serca, czyli emocje, pozwala uzdrowić nasze emocje, pozwala uzdrawiać przeszłość, to co nas, kochani, to co nas ukształtowało, tak powiem. Słuchajcie, awenturyn szmaragdowy jest karta, jest, czemu mówię kartą cały czas, nie wiem, jest kamieniem silnie uspokajającym, także warto go nosić blisko serca, blisko czakry serca, kochani. To też taka rada, która wypływa z tego kamienia dla Was. Więc podsumowując jeszcze pierwszą grupę, Piryt i pierwsza grupa mocne tak, ponieważ mamy wielki arkan głupca i pozytywną kartę osobową, kartę Kipera, czyli pierwsza grupa, grupa pirytowa, mocne tak. Mocne tak. Natomiast druga grupa, Grupa awenturynu szmaragdowego mamy być może, ponieważ jest to karta neutralna i karta pozytywna, która odpowiada tak, ale jest to mały arkan, czyli mamy takie być może w lekkie tak, tak bym powiedziała. Być może w lekkie tak. Pozdrawiam serdecznie.